Grażynka poszła do piratów. Pirat tu stoi. Poszła do piratów, tak. I żeby jej nie porwali przypadkiem. O, tu Santa Maria, tutaj pirat, tam jeszcze wiking. Tu w Kołobrzegu jest troszeczkę, prawda, zabawy, morskiej zabawy. Na latarni ludzie. No, niedawno tu byliśmy zaślubiny Polski z morzem. Pierścień rzucaliśmy tam na falochronie. Prawda, a teraz wycieczka dzisiaj. Dzisiaj 27? Wtorek. Wtorek, 27 lipca 2015. 27 lipiec, tak?
Ósmy.
8? Mówisz? Bo czas nam, prawda, uciekł. Bo w ogóle nie tego, nie liczymy.
Ósmy, no coś. Idziemy na falochron.
Szczęśliwi nie liczą czasu.
Tak.
W związku z powyższym, <laughs> prawda, nie wiem, czy to 28, ale na pewno wtorek.
Na pewno.
Wtorek, tak, wtorek. Wtorek, lipiec i co? I co? 2015.
Mhm.
O, i tu staliśmy. Tu w tym miejscu. Liga Morska i Rzeczna. Tu były obchody. No i jeszcze tam pod pomnikiem daleko, nie? Idziemy zobaczyć tam. Tam pod pomnikiem obchody zaślubiny Polski z morzem. Tak było. Tak było. A teraz jesteśmy incognito. Tak jest. Na plaży dzisiaj w Kołobrzegu. Na plaży w Kołobrzegu. Tutaj wejście do portu. Plaża, dzika plaża. No może nie dzika. Nie? A, jesteśmy w Kołobrzegu. Znowu 28 Grażynka mówi. 28 lipca 2015. Odwiedziliśmy Kołobrzeg. O, tak skarbie.
Złotówkę kosztuje tylko.
No po co my tam nie pójdziemy już, po co? Tam. Pójdziemy sobie tam na promenadę tam. Nie?
Mhm.
Może coś ciekawego.
To jest ten niewidzialny, ten, co żeśmy go teraz zaślubiali.
O, to tak. Tak, Franciszek. O. 18 maja to gdzie? Marca.
Marca, to był marzec.
A, widzisz? Marzec. Tu byliśmy. Możesz tego pana przeprosić na chwilkę? Bo ja, można pana na chwileczkę przeprosić? Tak? Chwileczkę.
Chcielibyśmy to.
O, to jest to. Widzisz? Ha. Franciszek nie widział. Tak jest. Tu byliśmy. Tu, tak jest. Dziękuję.
A teraz idziemy. A tu pracowali tu mój przyjaciel Jurek Jałocha i Ragan Włodek tutaj rządzili. Dawno temu. Byli tutaj kapitan portu i był też pilotem Jurek. No, idziemy dalej, proszę wycieczki. Jesteśmy na promenadzie Kołobrzegu. Tutaj ludzie jedzą, piją, odpoczywają tuż nad plażą. To miejsce jest piękne, bo jest nad plażą samą i długi promenada, prawda? Także, ale tutaj to było jednak 18 marca, nie?
I tutaj zrobi tak, i tu zrobili, no, tak, prawda.
Jak tu byliśmy i stamtąd od pomnika żeśmy maszerowali.
Zrobili nowy trotuar, wiesz, to jest nowe.
Ha?
Mhm.
18 marca tego roku maszerowaliśmy od pomnika tutaj przed kapitanat, bo były zaślubiny Polski z morzem. Były zaślubiny Polski z morzem i wrzucaliśmy pierścień do morza. Tak, potem Liga Morska odprawiła i palmy też rosną.
Nawet palmy rosną. Wprawdzie już przekwitły, ale są.
Palmy rosną. Zobacz. No, pójdziemy. Znowu się zrobiło spokojniej. Widzisz, wieczorem się robi spokojniej, nie?
Mhm, tak.
I na plaży, bo już wiatr dzisiaj był ostry dosyć i deszcz z rana.
O Jezu, to dziecko tam lata koło tego, jakby tu upadło, to sobie głowę pobije, no.
Nie?
Bez sensu.
Deszcz z rana był. A teraz? Nie? Teraz jest już spokojniej, tak, kochanie?
Zabiłoby się. Mhm.
Czyli
Jakie mewki duże.
życie staje się coraz bardziej piękne.
Spokojniejsze.
Wieczorem, bo wieczorem potem idziemy na tańce, także wiecie, jest spokojniejsze.
<laughs> Wieczorem. No właśnie.
O, tam na falochronie to był wnuczek, nie? Tego, co rzucił pierścień.
Tak, ale to ten wrzucał pierścień, a no, tak.
No, rzucał pierścień, wnuczek tego, prawda, żołnierza, który tutaj zaślubił Polskę z morzem. Tutaj. To było 18 marca tego roku, 2015. Byliśmy przy tym. Tak jest. I znowu jesteśmy, tym razem jako turyści.
Tak.
O, Halo, pani turystko, pozdrawiam panią.
Oni jakąś marychę palą.
Rychę?
Bo tak pali tą marychą.
No co?